I started my investigation after reading two books, Fingerprints of the Gods and the Mayan Prophecy.
Zacząłem moje śledztwo od przeczytania dwóch książek, Ślady Palców Bogów i Proroctwo Majów.
In these books, the writers uh, suspect that uh, the end of the Mayan calendar do something with pole reversal, the Maya something also had known this.
W tych obu książkach autorzy podejrzewali, że koniec kalendarza Majów może coś mieć wspólnego z odwróceniem się biegunów i pola magnetycznego Ziemi. Skoro Majowie o tym wiedzieli, to Egipcjanie także musieli to wiedzieć.
So I started my research in Egypt.
Zacząłem moje poszukiwania w Egipcie i po kilku miesiącach odkryłem, że Egipcjanie mieli potężną wiedzę o astronomii.
After a few months, Egyptians knew a whole lot about astronomy.
W tych książkach było dosłowne tłumaczenie Księgi Zmarłych, którą napisali Egipcjanie, i tam także zawarta była informacja o tym, że na Ziemi był potężny kataklizm w roku dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiątym drugim przed naszą erą.
It was the exact translation from the Book of the Dead. And therein stated that uh, there have been a large cataclysm on Earth, nine thousand seven hundred ninety-two B C. Um, there were a lot of in the Book of the Dead, and we were able to uh, decipher them with an astronomical program.
W Księdze Zmarłych było ukrytych mnóstwo danych. W tej sytuacji mogliśmy je wprowadzić do komputera i użyć specjalnego programu astronomicznego. A więc po kilku miesiącach poszukiwań byliśmy bardzo pewni, że tłumaczenie Księgi Zmarłych było prawidłowe.
After a few months searching, we were very sure that the translation of the Book of the Dead was the right one.
I potem wkrótce udało nam się ustalić,
We uh, soon discovered that the prediction from the Maya uh, for the year two thousand twelve on the coming cataclysm is uh,
że przepowiednia Majów o zbliżającym się kataklizmie w dwa tysiące dwunastym roku jest tym samym, o czym mówili Egipcjanie. Patryk twierdzi, w oparciu o wiedzę Majów, o także wiedzę Egipcjan, że cyklicznie na Ziemi co jedenaście i pół tysiąca lat dochodzi do niezwykle ciekawego zjawiska związanego ze Słońcem. Jak wiemy, Słońce co jedenaście lat ma okres wyjątkowej aktywności. Ludzie o tym nie wiedzą, że co jedenaście i pół tysiąca lat dochodzi do hiperaktywności słonecznej, które Słońce wtedy zamienia się w coś w rodzaju magnetycznego potwora. Ta siła magnetyczna jest tak potężna, że Ziemia zwalnia, po czym rusza ponownie, zmieniają się bieguny, wszystko zaczyna się od nowa. Według przepowiedni Majów wtedy pole magnetyczne Słońca zmienia kierunek, to powoduje, że Ziemia zacznie się wy- wywracać, co będzie miało fatalne skutki dla wszystkich. My mamy dwie możliwości.
we can we have two choices. If we do nothing, then it will be the end
Jeśli nie zrobimy nic, wtedy będzie koniec cywilizacji, jaką znamy, i wszystko będzie zapomniane.
as we know it, and everything uh,
Ponieważ my wiemy tylko częściowo, jak wykonywać rzeczy, przedmioty.
we uh, how to, to, to make things is destroyed, and the power plants are destroyed.
Na przykład, kiedy cała sieć elektryczna jest zniszczona i elektrownie są zniszczone, jak my ponownie możemy uzyskać elektryczność?
How are we going to make electricity? Who knows?
Kto to wie?
Uh, I do know a few things, but not enough to, to make this uh, start again.
Ja wiem trochę o tym, ale niewystarczająco, żeby to ponownie odbudować.
And so We can think about anything.
A więc musimy myśleć o wszystkim.
So we do have to uh, bring with us the knowledge of how to use the basic principles, because otherwise it is too complicated.
Musimy więc zabezpieczyć dla nas wiedzę, jak możemy zacząć wszystko od niczego. Nawet najprostsze rzeczy, czynności, ponieważ w innym przypadku to jest zbyt skomplikowane.
We don't have to, to, we don't need books about how to, to use a computer, because it's too complicated and we can't do anything.
My nie potrzebujemy książek, jak używać komputerów, ponieważ to zbyt skomplikowane i my nie możemy nic z tym zrobić.
We can't make computers anymore.
My musimy na nowo stworzyć komputery.
We do need the basic things.
Potrzebujemy rzeczy podstawowych.
To się zgadza, tym bardziej, że już mieliśmy takie przypadki, chociażby ostatnie dwudziestolecie, weźmy pod uwagę, kiedy to w osiemdziesiątym dziewiątym roku przy potężnym wybuchu słonecznym został zniszczony jeden z satelitów telekomunikacyjnych. Ostatnie awarie, które były w Stanach Zjednoczonych sieci elektroenergetycznych, też były spowodowane wysoką aktywnością słoneczną, czyli widzimy, że nawet niewielkie wybuchy, no w porównaniu z tym kataklizmem, który przewiduje Patrick Geryl, mogą też spowodować właśnie całkowite unicestwienie Ziemi, a w większości wszystkie nośniki, które obecnie dysponujemy, bazy danych, są oparte o zapis magnetyczny, a więc jeżeli będziemy mieli do czynienia z potężnym polem magnetycznym zewnętrznym, te wszystkie nośniki zostaną zniszczone. Nawet to będą C D ROMy i tak dalej, to wszystko zostanie zniszczone.
Tak się składa, że jest mnóstwo zbiegów okoliczności. Otóż w Stanach dowiedziałem się, że, co ciekawe, rząd amerykański od dwóch lat ym, robi niesamowitą akcję w jednej z wykopanych specjalnie takich bunkrów. Mianowicie zaczyna tam przechowywać wszystkie, e, wszystkie informacje, wszystkie książki, dane o technice, o, o wszystkim, co tylko my mamy, właśnie nie w formie magnetycznej. Tak jakby oni wiedzieli, że coś takiego się zbliża.
The first sign that the people will see that something is going to happen will be a day before the cataclysm.
Pierwszym znakiem, który ujrzą ludzie, że coś ma się wydarzyć, będzie, będzie ten znak w dniu przed kataklizmem.
The magnetic field of the sun will change, and that will give a huge part of particles that will flow to the Earth, give a, a, a pole reversal into the inner core of the Earth.
Pole magnetyczne Słońca się zmieni i to będzie początek ogromnych zmian, które dotkną Ziemię i to wpłynie na pole magnetyczne Ziemi. To spowoduje błyskawiczną zmianę biegunów Ziemi w nowe położenie, a to oznacza, że Ziemia zacznie się kręcić w drugą stronę.
It means that the Earth will start turning the other way around, and that our whole civilization will be destroyed by huge earthquakes and a tidal wave.
I cała nasza cywilizacja będzie zniszczona przez ogromne trzęsienie Ziemi i monstrualne fale.
That if you uh, are in a car and you stop the car, you will go forward.
Przyczyną tego można wyjaśnić tak, że jeśli ty na przykład jedziesz samochodem i raptownie zatrzymasz samochód, to polecisz do przodu.
It's the same with the oceans on the Earth. And the movement of the Earth stops, and the oceans will go further down.
Tak samo będzie z oceanami na Ziemi. Kiedy ruch Ziemi się zatrzyma, oceany wystąpią z brzegów. Fale będą wysokie na dwa trzy kilometry.
Can be as high as uh, two or three kilometers.
There is no escape almost for this on a high mountain.
Nie będzie przed nimi ucieczki. Tylko w specjalnych łodziach lub jeśli jesteś wysoko w górach.
So the, uh, we have the fact that almost the whole Earth will be uh, destroyed or die, will die.
A więc mamy do czynienia z faktem, kiedy cała ziemska populacja będzie zniszczona lub zginie.
The chances that it will happen are one hundred percent because um, geologists found uh, a cycle of around eleven thousand five hundred years that the North Pole changes.
Szanse, że to się zdarzy, wynoszą sto procent, ponieważ geolodzy znaleźli, znaleźli cykl wynoszący jedenaście i pół tysiąca lat, że biegun północny zamienia się miejscami z południowym.
On the other hand, uh, meteorologists have found that the ice ages have the same recurring cycle.
Z drugiej strony klimatolodzy ustalili, że epoki lodowcowe mają ten sam powtarzający się cykl.
To know this are the calculations from the Egyptians and the Maya that are most safe uh, is in Africa, the Dragon Mountains, uh, parts of India and Mongolia.
Ale wszystko, co musimy wiedzieć, to czy obliczenia Egipcjan i Majów są prawidłowe. Rejony świata, które są najbezpieczniejsze, są w Afryce, tak zwane góry Drachen, ale także część Indii, Mongolii.
South will be very dangerous because of the mountains are high, but also volcanic, and um, that's not a good sign.
Ameryka Północna jest bardzo niebezpieczna, ponieważ góry tutaj są wysokie, a także niestety wulkaniczne, a to nie jest dobry znak.
The greatest moving I expect is from um, a, a north coast slide from South America and the United States from about three thousand kilometers.
Największe przesunięcie, którego się spodziewam, to przesunięcie płyty tektonicznej, na której są Północna Ameryka i Stany Zjednoczone o prawie trzy tysiące kilometrów. A więc Afryka pozostanie taka sama.
So the same, and on the other part of the world, also uh, India and Thailand will have the biggest movement, and only people in the whole world possibly can survive.
Również na drugiej części kuli ziemskiej, także Indie i Tajlandia będą miały wielkie, wielkie przesunięcie. Tylko kilka setek osób na całym świecie prawdopodobnie to przeżyje, a jeśli będziemy przygotowani na to, to wtedy może więcej ludzi przeżyje.
If you are prepared, more people survive.
Polska i największa część Europy będą przeżywały nową epokę lodowcową i będą pod spodem lodu przez następne dwanaście tysięcy lat.
Europe will have a new ice age and will be uninhabitable for the next twelve thousand years until the poles change again and Europe comes again free.
Kiedy to wreszcie bieguny znowu się odwrócą i Europa ponownie spod lodu się uwolni.
Uh, this is known by all geologists in the world.
Ten fakt jest znany przez wszystkich geologów na świecie, że epoki lodowcowe następują po dwunastu tysiącach lat i następnie ustępują i znowu wracają.
They know that the ice ages come for twelve thousand years, then go away, and then come back.
I oni odkryli to na przestrzeni ostatnich setek tysięcy lat, że ten stan przychodzi i odchodzi.
And they have uh, discovered this for the last hundreds of thousands of years, that the cycle.
To, że potop był, w tej chwili jest pewne. Mamy informację o tym, że ta zatonęła Atlantyda, że była historia z Atlantydą. Też dziwnie zbieżne są daty. Wiemy z tych starożytnych zapisów, że podobne katastrofy miały miejsce.
Yeah, we are looking especially for the labyrinth in Egypt because it's the largest building built by the, the Egyptians, and they uh, put their knowledge from of three thousand rooms, and we are especially looking to chamber, and it is called the Chamber of Gold.
Tak, my szukamy specjalnie labiryntu w Egipcie, ponieważ ten największy budynek zbudowany przez Egipcjan zawiera w sobie wiedzę, którą oni wewnątrz niego zostawili. Budynek składa się z trzech tysięcy pomieszczeń, ale my szczególnie szukamy sali, która jest nazywana Salą ze Złota. Tam będziemy mogli znaleźć czterdzieści sześć hieroglifów, gdzie jest zapisana wiedza o odwróceniu biegunów na Ziemi.
thirty-six hieroglyphs there in the pole reversal. And if we discover this chamber, then everybody in the whole world can see how they calculated it and uh, what we uh, have to expect and save uh, more people than because uh, otherwise not too many people will escape.
Jeśli my znajdziemy tę salę, to wtedy wszyscy na świecie będą mogli zobaczyć, jak oni to obliczyli i co my możemy oczekiwać po roku dwa tysiące dwunastym. I może będziemy w stanie ocalić więcej ludzi, ponieważ w innym wypadku niezbyt wiele ludzi uniknie tego kataklizmu. W Ameryce bardzo dużo ludzi oczekuje tego, co się wydarzy, ponieważ oni wiedzą, że rok dwa tysiące dwunasty jest końcem epoki Majów.
Because they know two thousand twelve is the end of the Maya. Um, in Uh, if you read books in English, then you see that several people are expecting that uh, the United States will have uh, day, uh, the part of the United States and Europe had a, a huge amount of ice ahead of it, at least for one year, one year and a half.
Jeśli poczytasz książki o tym po angielsku, wtedy zobaczysz, że szereg ludzi oczekuje tego, że Stany Zjednoczone będą przeżywały epokę lodowcową przez cały czas. To oznacza, że dwanaście tysięcy lat temu największa część Stanów Zjednoczonych Europy była pokryta gigantyczną warstwą lodu powyżej nich. Żeby przeżyć katastrofę, musimy zebrać mnóstwo jedzenia, przynajmniej na rok, półtora roku.
Books with all the knowledge from every science that we know about, uh, because we have to start from uh, zero again.
Książki zawierające każdą wiedzę z każdej dziedziny, jaką tylko znamy, ponieważ my będziemy musieli zacząć wszystko od zera. Powodem tego jest to, że kiedy pole magnetyczne Ziemi zacznie się zmieniać, wszystkie komputery i wszystkie dane na nich zapisane zostaną całkowicie usunięte, a więc nic dla nas nie zostanie.
That when the magnetic field of the Earth changes, all computers and all data will be totally erased. So nothing will be left for us. Can be used.
Tylko to, co zostało zapisane w książkach, będzie mogło być uszyte.
So we'll have to start think what we know from zero.
My będziemy musieli zacząć każdą dziedzinę nauki, w ogóle wszystko, co wiemy od zera, to będzie powrót do epoki kamiennej.
It will be back into the Stone Age.